Bardzo lubię kino, bardzo lubię dokumenty. Jest taki, taki festiwal filmów dokumentalnych w Warszawie, Planet Doc Review, i to jest takie święto kina dla mnie. Bardzo lubię oglądać historie rzeczywiste, autentyczne, odrobinę oczywiście podkręcone, bo zawsze widziany jest dokument jednak wzrokiem, okiem i wrażliwością reżysera, więc mi najbardziej i najwięcej opowiada dokument, ale jeżeli chodzi o kino, to ja lubię dramat i lubię biografię. I czytać też lubię na przykład biografię. Ja nie mam odruchu włączania telewizora, kiedy wchodzę do domu. W ogóle. Jestem osobą, która odpala telewizor może raz w miesiącu i nie wiem dlaczego wtedy zawsze lecą Psy wojny. Właśnie teraz jestem <laughs> sama w domu i dwa razy włączyłam <laughs> telewizor i zawsze leciały Psy wojny. To było bardzo późno wieczorem, więc tu obejrzałam dwadzieścia minut, tam obejrzałam dwadzieścia minut i mniej więcej składa mi się ten film i, i um, odświeżam go sobie. Ale też ostatnio zobaczyłam fenomenalny polski film pod tytułem Kogel Mogel numer jeden z, z Kolską. I ten powrót do lat P R L u z perspektywy tego, co my mamy i jak mamy, był niesamowity. Te sceny w tej łazience, takiej malusieńkiej, biedniusieńkiej, brązowo-szarosinej, ta kuchnia, gdzie każdy mebel był z innej wsi, ta sypialnia, gdzie wszystko było takie małe, ciasne. Bardzo dobry film i, i powrót do tamtych czasów mnie tak trochę sentymentalnie rozczulił i rozbawił.
A ty lubisz właśnie takie starsze filmy, takie, czy to właśnie takie kino, które mamy teraz, pokazuje to, jak to teraz wszystko wygląda?
Różnie, różnie. To zależy, na co mam ochotę, ale y, mm, ja staram się chodzić regularnie do kina, mm, bo kino jest y, no, takim moim bardzo bliskim mi przeżyciem. Ja lubię ludzkie historie po prostu, lubię kino, kocham kino.